A queda dos ídolos, dessas grandes ideologias, do marxismo,
Upadek bożków tych wielkich ideologii, bożków tych wielkich ideologii, marksizmu, hitleryzmu,
de Hitler, do consumismo, dos capitais anônimos que estão destruindo o mundo, destruindo a ecologia, falou dos mártires.
konsumpcjonizmu, anonimowego kapitału, które niszczą świat, niszczą ekologię. To kosztuje krew. I powiedział o męczennikach, ale zwycięstwo Boga jest pewne.
Mas que a vitória de Deus é certa. Então o dragão tenta destruir, matar os cristãos, a igreja.
Smok próbuje zniszczyć i zabić chrześcijan, zniszczyć Kościół.
E nós sabemos, a igreja nunca teve tantos mártires como nesse tempo.
I jak wiemy, Kościół nigdy nie miał tak wielu męczenników jak w tym czasie.
Papa João Paulo II, depois Papa Francisco, Papa Bento, repetiram isso, mas parece que o mundo está entorpecido, adormecido.
Papież Jan Paweł II, papież Benedykt powtarzali to, ale wydaje się, że świat jest uśpiony, odrętwiały.
Parece que os países cristãos estão entorpecidos e adormecidos.
Wydaje się, że kraje chrześcijańskie są w odrętwieniu i są uśpione.
E aí onde a igreja cresceu e se tornou gloriosa, que a Europa é o lugar onde parece que o demônio colocou a sua sede principal, lá no Palácio da Europa Unida, em Bruxelas.
Wygląda na to, że tam, gdzie Kościół wzrastał i stał się zwycięski w Europie, tam diabeł ustanowił swoją główną siedzibę. Tam, w Pałacu Zjednoczonej Europy w Brukseli.
E para mim, até todos esses